Witam wszystkich. Dziś pokażę Wam, jak robić fileta z kurczaka po cygańsku, więc zapraszam do obejrzenia. Potrzebne nam będą dwie piersi z kurczaka, papryka, 2-3 ogórki konserwowe bądź kiszone, dwie małe cebule bądź jedna duża, mogą być czerwone bądź biała, papryka słodka, 2-3 łyżki keczupu. Może być łagodny albo ostry. Oraz dwa ząbki czosnku. Każdego fileta przekrawamy na pół. Teraz będziemy nacinać każdy kawałek. Możecie je delikatnie rozbić, jak chcecie, ja wolę nacinać. Teraz każdy kawałek solimy. Dajemy również świeży pieprz. Paprykę słodką. I wcieramy, żeby ładnie weszło w mięso. Obracamy na drugą stronę i robimy to samo.
Na patelnię wlewamy olej i nagrzewamy. Na rozgrzany olej kładziemy nasze piersi z kurczaka. Filety smażymy równomiernie z obu stron po kilka minut. Usmażone mięso ściągamy z patelni. Cebulę kroimy na ćwierć plasterki. I wrzucamy na olej, który pozostał po smażeniu kotletów. Wszystko ładnie mieszamy, żeby przesiąkło tymi zapachami i aromatami, tymi przyprawami. W międzyczasie kroimy paprykę na paseczki. Wrzucamy paprykę do cebuli. Ładnie mieszamy. I w międzyczasie będziemy kroić ogórka. Ogórka również kroimy w paseczki i dodajemy do reszty warzyw. Wszystko razem mieszamy i podsmażamy.
Następnie przez praskę dodajemy 2 ząbki czosnku i mieszamy około minutkę, aż poczujemy delikatny aromat czosnku. Teraz dodajemy 2-3 łyżki keczupu. Może być ostry bądź łagodny. Ja dodałam tutaj łagodnego. Możecie również dodać łyżkę koncentratu pomidorowego, jeżeli chcecie. Wtedy smak będzie taki bardziej wyrazisty i będzie to po prostu bardziej czerwone. Mi wystarczył sam keczup. Wszystko dokładnie mieszamy, żeby się połączyło ładnie z keczupem. Dolewamy wodę tylko tyle, żeby przykryła wszystkie warzywa. Mieszamy, żeby się sos zagotował. Dodajemy sól i pieprz do smaku oraz łyżeczkę papryki słodkiej. Jeżeli chcecie, by warzywa były bardziej miękkie, możecie przykryć je przykrywką tak na 2-3 minutki. Jeżeli woda odparuje i sos jest zbyt gęsty, należy dodawać stopniowo wody do uzyskania właściwej dla siebie konsystencji. Sos zagotowywujemy i kładziemy kotlety z kurczaka.
Weź szybko prysznic, przebierz się i idziemy z Basią na spacer.
Całość dusimy pod przykryciem przez 3-4 minutki. Następnie kotlety obracamy i jeszcze krótko całość gotujemy.
Gotowe kotleciki wyciągamy na talerz, są już gotowe do podawania. Na każdy dajemy odrobinę warzyw i oczywiście możemy na wierzchu posypać startym żółtym serem bądź parmezanem. Jeżeli Ci się podobało, subskrybuj mój kanał i oczywiście łapka w górę i zachęcam do obejrzenia innych moich kanałów. Smacznego!